Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z gry The Sims cztery. Tuż Crazy Julie, czyli Szalona Julka. Tak, moja postać się nazywa Julka Szalona. Jak już wiecie. Znaczy nie wiecie w sumie. Tą nazwę wzięłam od genialnej youtuberki Szalonej Zuzi. Ona jest genialna. Oby mnie obejrzała. Tak, tutaj jak widzicie już stworzyłam swoją simkę, nie chciałam was zanudzać. Yy, ogólnie, dobra, w każdym razie już stworzyłam ją. Tutaj mamy zapisz rodzinę, no to zaraz zapiszę. Tak, tutaj mogę wam pokazać wszystkie stroje. To jest pierwszy, to jest taki bardziej oficjalny, taki do pracy i w ogóle. Sorry, że, wcześ- że wcześniej nie nagrywałam, ale wcześniej nie miałam aparatu i niedawno go dostałam. Oficjalne, no tutaj mam do ślubu jej, mój ślub, a tu ślub koleżanki do druhny na przykład. Dobra, sportowe, no tu jeden, no taki ładny, do snu. Normalny. Imprezowe. I do, to jest bardziej do opalania się, a to jest do pływania. Tak, jeszcze bym tylko dodała jeden do mm, drugiego. Tutaj, Jezus, co to jest? Dobry szlafrok? Nie. Coś takiego, takiego normalnego, wiecie. Ech, będę się zamienić, że to będzie pierwszy, a to drugi. Dobra, nie wiem, no. Albo, nie, no dobra, niech będzie ten różowy. Jeszcze ten niebieski. Nie, różowy. Y, tak, tutaj jak widzicie już stworzyłam całą simkę. Tutaj cechy jej dam, tak. Y, tak, tutaj wybierz aspirację. To tutaj ma y, pokrewna dusza. Ta simka chce znaleźć twoją drugą połówkę i przeżyć z nią udane życie. Tak, tutaj niedawno pojawiły się duchy, no niedawno, no trochę dawno, już po nowym roku, jakoś przed. Schludna jeszcze, kumpelka i kreatywna, tak. Tutaj dalej i tam chyba wszystkie wam pokazałam, no coś takiego, dobra. Y, codzienne, no to, no to jest okej, jak już mówiłam, ten oficjalny. Wyobraźcie sobie tego księżniczkę Leję. Nie, no dobra, to jest okej, dobra, i możemy sobie zagrać. Tak, Julka Szalona wybiera się na podróż. Czemu Kaj? Nie wiem. Szalona. Szalona. Tak, tutaj mamy styl ładowania, strasznie szybko to się... <laughs> mister Beama stworzyłam. Tylko takiego o wiele grubszego i silniejszego i z różowymi włosami. Dobra, może kiedyś wam pokażę. Mm, ja chyba stworzę... No Jezus, no babciu!
Właśnie, dziś dzień babci. Życzę wszystkim babciom, aby dotrwały do długa. Tylko nie tej babci, co mi ciągle pokazuje. Po łowisku, suchy bieg. Szkoda, że mnie nie stać. To się tam wprowadzę. Będę wpisywała ostro kody na kasę. I to dużo tych kodów będzie. Tak, z jakieś piętnaście. Nie no, dobra, piętnaście może nie jej. Pyłowisko szalona! Dobra, tutaj sobie wpisujemy cztery leszyce. Motherludy. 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 Dobra, chyba wystarczy. I od razu się przeprowadzmy. Y, tak, dawno w to nie grałam, bo zazwyczaj grałam w trójkę. Kurde, jak to się przeprowadzi? A, y, ku, a, tu jest telefon. Jezus. Y, przenieś rodzinę. Jezus, o czym ty myślisz, babo? Jeszcze nie czas na szukanie chłopaka. Młoda dorosła. Wciśnij G, aby włączyć lub wyłączyć siatkę w trybie budowania. Tak, tutaj są... Dobra, może być wyposażone. Nie wiem, jak ja to wyposażyłam. Bo innej simce tam robiłam i wiecie. Tam robiłam innej simce i, i ten. I później ją wyprowadziłam. Dobra, tak, tutaj od razu mamy domek zbudowany. Jezus, jak to się poruszało. Zupełnie inaczej niż... Pływaj w basenie, dobra. Ty se pływaj, a ja se tu obejrzę mieszkanie, kurde. Jak to się przesuwało? Ja jestem chyba jakaś niedouczona. Wyłącz. O, skąd wiedziała, że ma w tym pływać? Fajnie, tutaj już stworzyłam dla tej simki akurat. Tak. Jezus, jak to się poruszało? Chyba tylko strzałkami. Jest tak, dwudziesta ileś, a ja... A Julka szalona se pływa w basenie. Dobra, tutaj mamy kuchnię. Oj, sorry. Tutaj mamy kuchnię. Tutaj mamy salon. Salon. Dobra, wchodzimy na górne piętro.
A, tak się obracało. A jak się prze... Dobra, tutaj mamy łazieneczkę, a tutaj mamy pokój, jak widzicie. No dobra, dalej tu nic nie zbudowałam, bo ja nie wiem, dobra, od razu zbuduję, nudzi mi się. Yy, nie, nie galeria, nie galeria. Właśnie, na Originie, jakbyście chcieli być moimi przyjaciółmi, jestem Marlenka trzynaście dziesięć, Marlenka z dużej. Tak, tutaj sobie poza domem nie... Aj, nie chcę tego stawiać. Dobra, tutaj może gabinet i coś sobie na przykład postawię takiego, nie. Na przykład sobie postawię gitarę. Tutaj gitarka. Nie, i sztalugę na pewno jakoś. No, no w sumie nie musi drzwi, ale dobra, no to nie wiem. To są drzwi? Nie, to podwójna ściana przedszkola. Nie, tu nie ma drzwi, dobra. Bo to jest na... Jak to jest na parterze? A nie, już się bałam, że to na parterze. Yy, dobra, ty tutaj... No, lubię pianino, ja na, na nim chciałam grać, ale nigdy się nie dograłam. <laughs> Nigdy się nie dograłam. Śmiesznie mi wyszło. Mm, dobra, nigdy się nie dograłam do pianina. <laughs> Nie no, to jest genialne, nigdy się nie dograłam do pianina. Nie no, po prostu... Nie wiem, no. Mama mnie ostrzegała, że będzie ciężko, a jak mnie ostrzegała, to mi się nie chciało. Ona chyba grała na pianinie. Tak się zastanawiam właśnie. Y, tak, tutaj sobie coś kupujemy. Mm, no nie wiem, no kupię najzwyklejszy. I kupię jej tablet. Ha, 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 jestem wredna. Kupię jej tablet, jestem okrutna. <laughs> yy, w każdym razie, co bym jeszcze tu zrobiła? Lampy. Bym sobie lampkę postawiła. Szarutką. No szarutką chcę, taką szarutką. Jak to się obracało? A! Kurde, jak to się rzeczy obracało? Jestem taka głupia. Jestem taka głupia. Dobra, trudno, jestem głupia. Teraz to odkryłam. Wow, skąd ja to mam? Wow, fajna. Może to sobie wezmę.
A da się kolor zmienić? Nie, nie da się. To sobie to wezmę. Jak już jestem w Simsach, to będę w Simsach. Jej. Na zielono się odświetlimy. Tak, tutaj jeszcze bym gotowy w pokoju po co? Obiekty. O nie no. Dobra, dywanik chcę. O, ten jest śliczny, ale to trzeba osiągnąć siódmy guru techniki. A, guru techniki. O Jezus, jaki on ogromny. No ten jest ogromny na cały pokój. A tak się obraca. No to, a da się inne kolory? No bo biały by mi pasował. No. I na cały pokój. No genialne. Na cały pokój mam dywan. Się nie martwię, że mi zabraknie dywanu. No genialne. No, dobra, teraz to odkryję. Nie, bo ja grałam w Simsy. Jakoś niedawno nawet. No dobra, dawno. Miesiąc temu. Yy, grałam, ale szczerze mówiąc to... A tak się robi. Kurde, jaka ja głupia jestem. Nie, dawno nie grałam. No, dawno. Mówiąc dawno, znaczy miesiąc temu. Nie, no ja to nie umiem tego tutaj zróbciam pupciam. Może to bym tu postawiła, a tu zrobiła ten gabinet. Dobra, pianino na razie damy w odstawkę. Żegnaj pianino. Mm, ten, tutaj to będzie za duży, no to sprzedamy go z jego marzeniami. Z jego marzeniami, żeby zostać dla mnie stworzonym. Mm, jego marzenie się nie spełni, ale może kiedyś. Nie martw się, zaraz cię tam przyniosę. Tutaj sobie gitarkę postawimy. Yy, tak, teraz... No nie wiem w sumie. Tak, mieliśmy sobie pianino postawić. Nie martw się, zaraz nam posłużysz. O. Obróć się. No. Dobra, to niech tak będzie. A jak będę chciała go czyścić? Nie, nie będzie chciała. Y, dobra, dywaniki i chcę ten. Widzisz, jednak spełnią się twoje marzenia o bycie dla mnie stworzonym. O Jezu, ten to za duży.
Ten też. Czy to wszystkie dywany muszą być za duże? No, no to... <sighs> Zmieściłby się fajnie. Nie no, ten to za ogromny. Za ogromny, za ogromny, za ogromny. Nie no, ten jest spoko. Ale ten... No teraz ten za mały, no to sobie wezmę ten. A nie da się innego koloru. <laughs> No, i zrobię sobie takich dużo. I będzie, że mam jeden duży dywan. No. Zrobię dużo takich dywanów. I będę władcą dywanów. Yy. Pff, dobra. Teraz, czy są ukośne dywany? Mam takie pytanko. Jeśli wiecie, to piszcie w komentarzach. No chyba nie ma. Moje marzenia się rozsypały. Nie ma ukośnych dywanów. No ja nie mogę. <laughs> Oni są okrutni. Oni, mówiąc w nawiasie, twórcy Simsów. Nie no, kocham was, w ogóle stworzyliście. Nie no, nawet wygląda jak jeden dywan. Nie no, szczerze mówiąc, w ogóle nie wygląda jak jeden dywan. Może teraz bym się zajęła sypialnią, bo ona tak mało tutaj rzeczy ma. Biała taka. Zbladła chyba na mój widok. Tak, safencję z dwóch stron. Tutaj lampki się postawimy. Może... Jak już mam te, pewnie gdzieś zdobyłam. To się te małe postawię. No, to jest genialne. Dobra. Se postawimy jakiś zegarek, no bo jak inaczej. Nie można równo? No, jest równo. Nie, koloru nie chce mi się zmieniać. A poza tym jest ładne. Czemu ja mam taki blady pokój? Muszę coś lustro powiesić, bo ja kocham się oglądać w lustrach. Muszę wam się przyznać. O, jakie piękne lustro. Dobra, może jeszcze jedno i tu. Nie no, już nie. O, no. I mam takie poczwórne lustro, które mogę się oglądać zawsze i wszędzie.
Nie no dobra, a tak poza tym bym zmieniła te łóżko, bo nie chcę mieć łóżka księżniczki. To trochę przesadzone. Wiem, cały dzisiejszy odcinek niestety spędzę na przemeblowaniu mojego pokoju. Jakież to dziwne. No niestety, świat jest smutny. Mm, tak, tutaj zmienimy sobie kolorki, żeby nie było takie, takie, takie. No tutaj nie można, dobra. Na chwilę je sprzedamy. Przepraszam bardzo, nie martwcie się. Zaraz zrobię, żeby... Dobra, poza tym muszę zmienić sobie kolor ścian. Żółty? A, to jest rozwalę, już się ściany rozwaliłam. Yy, buduj, tak, tak, tutaj ścianę nie zbuduję i będę okrutna. O, ładna, a cały pokój może być? No, mi się nie chce. Ym, dobra, jest okej. A teraz lustra przywróćmy. Abracadabra. Yy, tak, dzisiaj cały odcinek spędzę na tym, żeby robić mój dom od nowa. Od nowa może za dużo powiedziane. Dobra, teraz mogę wam pokazać mój skończony dom. Jak wygląda, z jakiej perspektywy. Dobra, tak, tutaj taki oddalony, wiecie, tutaj sobie poustawiałam. Ty. Dobra, tak. Tak wygląda ogólnie. No nie jest taki zły nawet. No, ale mogłabym zrobić lepszy. Nie dorównuję nigdy, nigdy nie dorównam mężczyzn. Tak, tutaj mamy kuchnię. Właśnie, jak chcieliście by coś, żebym zmieniła lub wam nie pasuje, proszę napiszcie w komentarzach. Banshee, chętnie się posłucham twojej rady. Yy, tak, tutaj salonik widzicie? Nie, dywan, dywan zostaje tutaj. Taki mały... O, po co? Dobra, przydam lustro. Nie, lustro chętnie niech zostanie. Yy, dobra, tutaj tak, taki kącik. Ogródek za chwilę pokażemy. Dobra, muszę już kończyć, więc tak na szybko tutaj. Patrzcie, patrzcie i teraz tu i tu jest mój basenik, więc tak, łapki w górę, subskrybujcie i w komentarzach. Dziękuję wam, obejrzyjcie.